Józef Ignacy Kraszewski, Barani Kożuszek. Jeśli moja działalność bardzo Ci się podoba, możesz postawić mi kawę, korzystając z linku pod filmem. Rozdział 18. Od tego dnia, gdy pięknej Loisce jej codzienny gość hrabia Wów biletem grzecznym oznajmił, iż służyć jej nie może i gdy zarazem starosta się nie pokazał, wszystko się zdawało spikać na to, aby kasztelanicowej krzyżować jej plany i zawodzić nadzieję. Hrabia Wówt wprawdzie oddał jej wizytę we dnie, dobrawszy sobie kogoś do towarzystwa, aby we cztery oczy przed sąd nie zostać pozwanym, lecz nie grywał już tutaj. Urządził sobie mieszkanie, w którem męskie towarzystwo dystyngowane się zbierało, korzystając ze swobody, jaką dom kawalerski dawał. Pomimo nalegań Tytusa, starosta był też rzadkim gościem i wielki ten zapał, jaki w początkach go ogarnął, ostygł wielce. Wprawdzie ile razy się panu Tytusowi udało tu go wciągnąć, starosta ulegał czarowi tej kobiety, zapalał się znowu. Lecz był to pociąg wdzięku czysto zmysłowego, który się rychło rozpraszał, gdy rozmaite uwagi nań oddziaływały. Przestrzeżony o tym domu, w którym ludzie dwuznaczni mieli swe schadzki i narady, starosta, który coraz bardziej do młodego obozu się garnął i czuł dlań sympatię, bardzo rzadkim u kasztelanicowej był gościem. Loiska nadto była dumną, aby go pospolitemi sposoby ściągać chciała. W charakterze tej kobiety zimnej, obrachowanej, było wiele sprzeczności. Obok zepsucia przez wychowanie i przykłady, natura jej dała jakąś szlachetną dumę, często szkodliwą dla rachub, ale stanowiącą lepszą charakteru stronę. Dumy tej pozbyć się nie mogła. Gdy się jej nie powodziło, zamiast szukać podstępnych środków naprawienia złego, wybuchała gniewem, rzucała się niecierpliwie, zdradzała czasem nieopatrznymi słowy. Charakter jej w ogóle, obok braku uczucia, obok zmysłowego chłodu i temperamentu dziwnego, gwałtowny był, niepokonany. Uniesienia te psuły jej rachuby. Nie umiała być czułą ani łagodną, nawet gdy rola tego wymagała. Z największym przymusem zaledwie wymóc mogła na sobie pozór spokojniejszy. Rzadko wesoła, gdy raz przyszła do dobrego humoru, wpadała w rodzaj szału, a przejście z niego do gniewu i pasji było piorunowe i czasem nie dającemi się odgadnąć drobnostkami wybuchające. Przy wszystkich tych dziwactwach, kaprysach, wybrykach fantastycznych, pięknością swą i jakimś urokiem nie dającym się określić, obudzała gwałtowną namiętność. Wszyscy, co się zbliżali do niej, przeszli przez takie przesilenie miłosne, namiętne, chociaż mało kto później, zrażony obejściem się, nie ostygł wprędce.
Najmniejsze zobojętnienie dumna piękność karała natychmiastową wzgardą i już nie spoglądała na adoratora. Służba u niej była niewolą u najstraszniejszego z despotów. Gdy położenie, okoliczności zmuszały ją ulegać komuś, zastosowywać się, słuchać, już dlatego samego zaczynała go potajemnie nienawidzieć. Po dezercji hrabiego Wew i ostygnięciu starosty mało kto wiernym jej pozostał. Dom coraz bardziej stawał się pustym i milczącym. Spiskowi tylko, których tajemnicę podsłuchała Loiska, zbierali się tu czasem wieczorami w liczbie niewielkiej. Uwięzienie baraniego Kożuszka, do którego się przyłożyła kasztelanicowa, było dla niej nowiną radosną. Usiłowała starać się o to, aby zuchwałego żebraka ukarano jak najsurowiej, ale wpływ jej był mały i rozbił się o mnóstwo kanałów, którymi miał dostać się do marszałka. Loiska dowiadywała się, posyłała, obiecywała wiele za zemstę, której pragnęła i w końcu zrozumiała, iż starania jej będą próżne, że należy sprawę zostawić równie jak ona obrażonym. Zapewniano ją, że żebrak już świata Bożego nie zobaczy. Musiała się tem zaspokoić. Do innych utrapień, jakie spadły na Loiskę właśnie w tych czasach, nowe przybyło i niespodziewane. Majętność, która należała zapisem ślubnym w części do matki, a późniejszą dotacją przeznaczoną została córce, dotąd była w posiadaniu pierwszej. Stosunki pomiędzy dzieckiem a matką nie odpowiadały pojęciu, jakieby o nich z tych imion powziąć było można. Loiska potrzebowała teraz wiele i coraz więcej, ale i matka, która nawykła do zbytków, a z wiekiem coraz się stawała rozrzutniejszą, traciła bez miary. Z wielkiego przywiązania zrodził się później chłód, żal do matki za popełnioną omyłkę, która przyszłości groziła, nareszcie otwarta nieprzyjaźń i wojna. Matka w spadku dała Loisce swój temperament i charakter. Obie równie były niepohamowane w gniewie i gwałtowne. Gdy raz poczęły sobie czynić wymówki i wyrzuty, nienawiść zastąpiła miłość rodzicielską i dziecięcą. Matka nazywała córkę niewdzięczną, ona ją przyczyną swojego upadku i zguby. Od dosyć już dawna nie widywały się z sobą. Opuszczona przez męża, pani Zelska miała zawsze ulubieńców, rezydentów i wiodła życie prawdziwie na przekór światu. Im więcej na nią krzyczano, tem otwarciej się z tego urągała. Majątek, rozmaitymi sposoby ratowany od ostatecznej ruiny, w końcu nie starczył na zbytki, zabawy i podróże. Córce nie przysyłała już nic. Po wymienieniu kilku listów, coraz groźniejszych, Loiska zapozwała swą rodzicielkę. Wytoczył się proces gorszący, a zajadły. Matka, która pomimo wieku zawsze jeszcze nadzwyczajnej swej piękności zachowała ostatki, miała wielu dawnych i nowych przyjaciół, ale Loisce też na nich nie zbywało. Sprawa córki była prócz tego słuszną, jasną i nie mogła być przegraną, tylko przewleczoną.
Proces się ciągnął, lecz zaczynał być groźnym, tak że pani Zelska z porady prawników postanowiła osobistem widzeniem się z córką spróbować przejednania i jakiegoś porozumienia. Nie widywały się już od dawna. Loiska wcale się odwiedzin spodziewać nie mogła i nie była do nich usposobioną. Gdy dnia jednego utrzymujący jej interesa mecenas Zarzywski wszedł o południu, meldując się z pilną sprawą. Musiała kończąca toaletę piękna pani, która była tego ranka w najgorszym humorze, wyjść do niego napół ubrana. Proces, jak wszystko, czego tknęła, roznamiętniał ją. Wzmianka o nim każda niecierpliwiła, na samą więc wieść o Zarzywskim wybiegła. Podtatusiały kontuszowiec, który niepotrzebnie galanta rolę chciał odgrywać przy klientce, chociaż żonaty był i do umizgów niestworzony, począł od całowania rączek i komplimentu do olśniewającej piękności. Piękność się skrzywiła. Mecenasie, czasu nie mam. Mów, jestem niecierpliwą. A to źle, rzekł Zarzywski, bo ja właśnie zimnej krwi potrzebuję. Szukajże jej u ryb, nie u mnie, odparła, zapinając suknię. Mina, którą prawnik zrobił, była tak osobliwą, zagadkową, ale razem tak go brzydkim czyniła, że Loiska suchym śmiechem parsknęła. Pan wiesz, że ja jestem niecierpliwą, więc mów, z czem przyszedłeś? Właśnie, póki pani niecierpliwa, mówić nie mogę. Loiska, nogą tupiąc, zawróciła się. Mów pan, bo idę. Zarzywski sięgnął po rękę, nie dano mu jej. Czy co nowego zaszło w sądzie? Spytała. Nie w sądzie, odparł mecenas, ale sprawa nowy obrót wziąć może. Okoliczność zaszła niespodziewana. Mówże pan otwarcie, nie jestem dzieckiem. Mecenas westchnął. Nie było już sposobu i musiał rąbnąć i mówić otwarcie. Matka pani jest w Warszawie. Patrzący na nią prawnik zląkł się wyrazu twarzy, którą gniew uczynił prawie brzydko brzydką, a wielce straszną. Nie rzekła nic długo, obchodzi, odparła wreszcie. Pan wiesz, że się od dawna nie widujemy, że stosunki są zerwane i że ja jej widzieć nie mogę. Powtórzyła po przestanku małym, z nową siłą. Nie mogę. Lecz widzenie się to, przerwał prawnik, którego, jeśli się nie mylę, życzy sobie matka, mogłoby. Tak, teraz ona sobie życzy, bo widzi, że sprawę przegrała, ale to właśnie jest jednym więcej powodem, bym ja nie chciała. Mecenas, wyczekawszy trochę, rzekł tylko jedno słowo. Matka. Oczy Loiski zaiskrzyły się. Widzieć jej nie chcę, zawołała. Przestałyśmy dla siebie być matką i córką. Była dla mnie gorzej niż macochą. Zgubiła mnie. Głos jej drżał. Łkanie w nim słychać było. Nie mogę, nie mogę, wyjąknęła, odwracając się. Potrzeba jednak, potrzeba koniecznie. Są rozmaite interesa, oprócz głównego, a w ostatku, spojrzał błagająco, Loiska powtórzyła, nie chcę i nie mogę. Jeśli pan chcesz, dodała po chwili, traktuj, umawiaj się. Ja.
Ruchem rąk namiętnym jeszcze raz okazała, że matki widzieć nie chce. Lecz zdaje się, że wszystko było przewidzianem i obrachowanem, że Zarzywski, wysłany przodem, miał tylko wybuch pierwszy wywołać, bo w tejże chwili drzwi się otworzyły i matka wpadła do pokoju. Niezmiernie wystrojona, uróżowana i wybielona, pani Zelska była tylko starszą Loiską. Nadzwyczajnego podobieństwa twarzy, ruchów, wyrazu, nawet wiek zatrzeć nie mógł. Z krzykiem nadto kunsztownym, aby mógł z serca pochodzić, chciała się przybywająca rzucić córce na szyję, gdy ta z wielką dumą i powagą cofnęła się. Zarzywski, który tu już rolę swą odegrał i czuł się niepotrzebnym, wyszedł pośpiesznie do drugiego pokoju. Próba przemówienia do serca dziecka nie powiodła się. Starsza pani natychmiast ostygła, wyprostowała się i zobaczywszy, że są same, przemówiła głosem suchym i ostrym. Możesz mieć żal do mnie, jak ja do ciebie, ale to nie przeszkadza, byśmy nie mogły widzieć się, mówić i porozumieć. Nie czekając odpowiedzi, Zelska na najbliższym fotelu usiadła, sparła się na ręku i patrząc na stojącą z dala córkę, czekała odpowiedzi. Loiska, równie jak ona, ochłonęła już z pierwszego wrażenia. Stały przed sobą jak dwie zapaśniczki mające walkę stoczyć. Kasztelanicowa wprawdzie miała myśl ujść, zamknąć się w sypialni i matkę zmusić do odjechania. Lecz obawiała się, aby scena ta, rozniesiona po mieście, nie zaszkodziła jej więcej jeszcze u ludzi. Postanowiła więc raczej ostro stanąć i raz na zawsze skończyć. Czem? Ona sama nie wiedziała. Obok nienawiści, którą teraz ku sobie czuły, było coś, uczucie nieokreślone, co je pociągało do siebie. Jak to wytłumaczyć? Nie wiemy. Matka z chciwą ciekawością jakąś przypatrywała się córce. Ta również oczyma zaiskrzonymi śledziła zmiany, które wiek na matce uczynił. Starsza z nich, doświadczeńsza, zepsutsza, przewrotniejsza, silniejszą była od Loiski. Znała jej charakter i ze swojego i z młodości wiedziała, jak z nią poczynać było potrzeba. Kasztelanicowa namyślała się jeszcze nad tem, jak miała wystąpić przeciwko matce, aby się jej pozbyć. Gdy rzuciwszy przypadkiem okiem na stronę, ku drzwiom swojego pokoju, spostrzegła w milczeniu, z szyderstwem na ustach, z rękami złożonymi na piersiach, stojącego i przypatrującego się spotkaniu ich, jak komedii, hrabiego hetmana. Brysia czy umyślnie, czy oprzeć mu się nie umiejąc, wpuściła go do gabinetu, a stąd poufały pan, który tu gospodarował jak w domu, dostał się do drzwi salonu. Loiska, zobaczywszy go, zarumieniła się i poruszyła gniewem. Hrabia dawniej bardzo był dobrze znajomym z matką, znał też stosunki rodzinne. Bawiło go to, że był świadkiem zajadłej kłótni dwóch kobiet.
Loiska uczuła całe upokorzenie, na jakie ją namiętność wystawić miała, i ochłodła, przybierając dumną postawę. Hrabia z uśmiechem po cichu szeptał: nie przeszkadzam. Wtem i matka zobaczyła go i poznała. Dla niej był to w samym porę, jakby z niebios zesłany sprzymierzeniec. Z cynizmem i swobodą, których jej długie, burzliwe życie nauczyło, poruszyła się, idąc ku hrabi. Właśnieś w porę przybył, aby nie dopuścić sceny niepotrzebnej, zawołała, piękne jeszcze rączki wyciągając ku niemu i wdzięcząc się trochę śmiesznie. Herr Comte, wyperswaduj, że tej ślicznej kapryśnicy, że z matką się nie wojuje, że się matce wiele przebacza i że jeśli komu, to nam, spotwarzonym, biednym kobiecinom, nowego powodu do złośliwych plotek dawać nie trzeba. Nim hrabia miał czas odezwać się, Loiska niecierpliwie wtrąciła. Tylko bardzo proszę, bardzo proszę, nie mieszać się do spraw naszych familijnych. Nie potrzebujemy żadnych pośredników. Et vous laverez votre linge sale en famille, szepnął nielitościwy hrabia, który, gdy mógł ukąsić, nie pożałował nikogo. Loiska pięść mu za to pokazała, matka poczęła się śmiać. Dobrze, rzekła. Wyrzekam się pośrednictwa, ale nie bądźże dzieckiem i daj słowo, że się ze mną rozmówisz, jak przystało. Loiska ruszyła ramionami gniewnie. Przecież nie jestem żadnym zwierzęciem, burknęła. A ja, dodał hrabia, ponieważ czasu nie mam, a z czemś pilnem przyszedłem, proszę pięknej gosposi na dwa słowa. Mama tymczasem siądzie i spocznie. Dał znak Loisce, która nierada, zła widocznie, musiała jednak pójść do gabinetu z panem hrabią. Matka tymczasem, która mieszkania córki i urządzenia jego nie znała, już to z trzpiotowością i zaciekawieniem wiekowi swemu niewłaściwem, obchodziła wszystkie kąty, przypatrywała się i zabawiała fraszkami, jakby zapomniała o tem, co ją tu sprowadziło i o scenie wyprawionej przez córkę. Malował się w tem cały lekkomyślny charakter. Mecenas Zarzywski, który ustąpił był do drugiego pokoju i podsłuchiwał, nie wiedząc, co spowodowało milczenie, wyjrzał. Zelska spostrzegła go. Mecenasie, zawołała, wracaj sobie do domu, nie będziesz już potrzebny. Loiska zaraz powróci, a ja już sobie z nią dam radę. Posłuszny prawnik przeszedł na palcach pokoje i zniknął. Hrabia niedługo zatrzymał piękną panią. Zamknąwszy drzwi gabinetu, zwrócił się ku niej, śmiejąc się z twarzyczki nasępionej i wykrzywionej namiętnie. Przestrzegam cię, ma toute belle, począł, że gniew nie do twarzy i nadweręża twe śliczne rysy klasyczne. Wiesz, że Grecy nigdy marmurom swym nie nadawali wyrazu namiętnego. Naśladuj ich, sądzę, dodał, przechodząc zaraz do innego przedmiotu, że z mamą się porozumiecie i że ona tu długo gościć nie będzie, bo by nam zawadzała. Loiska nie odpowiadała.
Hrabia się zbliżył do niej. Koniecznie, gwałtownie mi potrzeba spotkać się u ciebie ze starostą. Jest to dla mnie figura ważna, bo przez niego trafić mogę do ojca wojewody, a tego ja i Rzewuski mieć chcemy i musimy z sobą. Zaproś go, ściągnij, zrób co chcesz i daj mi wiedzieć kiedy. Tytus ci usłuży. Nie odmawia się zaproszeniu na wieczerzę tak ślicznej i miłej pani. Nie mam szczęścia do pana starosty, odparła z minką kwaśną Loiska. A, to chyba albo on oślepł, albo ty sama tego nie chcesz. Ale ja starostę tu u ciebie, a huis clos mieć muszę. Gdzie indziej mi przeszkodzą. Przyjdę z generałem, wezmę może jeszcze kogo z sobą i nawrócić go musimy. To mówiąc i nie słuchając już, co by przeciwko temu mogła powiedzieć Loiska, hrabia wziął kapelusz, zawołał « A bientôt! » i wyszedł. Gospodyni jednak, choć uwolniona od niego, nie zaraz wyszła do salonu. Chciała się namyśleć, co ma począć i jak postąpić z matką. Czuła się czasami tak samą, tak jej brakło przyjaciółki i powiernicy, że, mimo żalu do matki, prawie jej była rada, z warunkiem tylko, aby służyła, nie rozkazywała. Gniew pierwszej chwili znacznie już zwolniał, zastępowały go rachuby. Jeżeli się zechce zastosować, jeżeli mnie zrozumie. Tak mrucząc powróciła do salonu i zastała Zelską z filiżanką saską w ręku, admirującą porcelanę. Stanęły naprzeciw siebie. Słuchaj, Loisko, niewdzięczna ty, ja bo cię kocham zawsze, nie zabijaj, że ty mnie. To ja skarżyć się miałabym prawo. Tak już wcale z innego tonu rozpoczęła się rozmowa, której powtarzać nie będziemy, chociaż była wielce ciekawą. Matka i córka kłóciły się, czyniły sobie wyrzuty, mówiły o rzeczach obcych sprawie, przychodziły do najostrzejszych przekąsów, godziły się, śmiały w końcu i w parę godzin znalazły sposób zawarcia jakiegoś modus vivendi. Starsza pani dowiodła kasztelanicowej, że choćby na próbę powinna ją wziąć do siebie. Ja twojej najzupełniejszej swobody nie będę krępowała w niczem, rzekła. Rób co chcesz, ale ze mnie mieć będziesz doskonały parawan. Ty nie masz doświadczenia, gorączkujesz się. Obecność matki nada domowi powagę. Słowo ci daję, spróbuj. Mnie ta wieś dokuczyła, a Warszawa mi się uśmiecha. Mam tu z mojej młodości znajomych stosunki. Zobaczysz. Argumenty były tak przekonywające, że Loiska na ostatek w pewnych warunkach na próbę zgodziła się matkę wziąć do siebie. Zelska ją uściskała. Po obiedzie kłóciły się już, ale w sposób niezagrażający spokojowi. Loiska czuła się jakąś silniejszą, matkę mając u boku. Wymawiała sobie tylko, aby nią rządzić, nie myślała, bo się rozstaną. Matka zaprzysięgła, że chce służyć jej tylko.
Fizjognomia domu mało się przez to zmieniła. Lecz w wielu wypadkach Loiska miała się kim wyręczyć, a starsza pani posiadała przebiegłość, takt, wymowę, znajomość ludzi, która ją od fałszywego kroku zabezpieczała. Wieczorem zaraz posłała Loiska kartkę do Tytusa, który się nazajutrz rano stawił. Będę może dziś miała parę osób na wieczerzy, rzekła do niego. Proszę mi przyprowadzić starostę. Jeżeli go gdzie nie zaproszono, bo go rozrywają, odparł Tytus. Na ten raz ja muszę go mieć, powtórzyła Loiska, zatem bez żadnej wymówki. Powiedzieć mu możesz, iż ja wymagam tego. Proszę.
Doceniasz? Subskrybuj.